Ale mnie wkurwiła. Trochę wystraszyła. Czy tam instynktownie. No ale można powiedzieć, że trochę wystraszyła, no. Apteczka. Topór gdzieś musi być. A szkoda, bo jeszcze trzy naboje mam. Kurwa. Zbadaj. Co to za ślady? Na pewno tu wyskoczy ktoś. Zbadaj. Nie podoba mi się to miejsce. A wiecie dlaczego? No właśnie. Także wiecie dlaczego to. Zajebiście. <clears throat> Pierdolę ten topór strażacki. Tam bonusy są najwyżej. A mi się nie chce bonusów zbierać. Będę chciał to... To sobie pozbieram. Ta ściana jest jakaś podejrzana. Ściana jest bardzo podejrzana. Albo mi już się w głowie coś jebie. W psychice. Chyba topór będziemy potrzebowali. Kurwa, po co tu łażę, debil jakiś. Biegam jak idiota. Nie wiadomo dokąd. No. Prowadź. Obsrany śladzie. Tyryryry. No i co, będzie pierdolić jakieś terabajty?
Compiling. Cross-referencing. The footprint is an exact match to the print I found in the metro station car. It may be the matchmaker, but I'm still concerned about that rogue fingerprint from the tape recorder. Keep following the trail. It may lead to answers. Maybe even a body.
I would if I could, but this part of the department store is flooded. His trail ends here.
It might be a long shot, but try using your gas spectrometer. Dead bodies start decaying immediately, producing hydrogen sulfide and traces of methane. If there's a body, you should be able to sniff it out.
O kurwa.
The air sample contains usual city pollutants and high concentrations of mold spores, and here we go.
Hmm.
Methane. It's relatively weak, but definitely there.
O kurwa!
No. Ale jebany wyskoczył. Jeszcze jeden? Pocisk. Lub nabój. To jak woli kto. Kto co woli. Ten koleś śpi? Pewnie wstanie. A jak? Dawaj pręta. Podnieś ptaszka. Mój ptaszek zawsze jest... No. Jest git, nie? <laughs> Uczciwy i tak dalej. Nigdy nie śmierdzi. No, wstawaj. Szmato, bo ci pomogę. Kurwa mać, wypierdala jak z, z ringa. Wygląda jak sta, z ringa. Ta kurwa. A ty co? Kurwa. Aj, aj. Aj. Uj, stopór. Stara dobra zabawka. Zbadaj. Mm. Mała rurka. No i do czego to mnie ma doprowadzić ten zapach? No. Kurwa, no nie kumam. Dobra, otwieramy. Dzień dobry T V N! Dzień dobry Polsko! O kurwa! No. Wow! Wow! I obsrał się. Apteczki się przydadzą. Mniam, mniam, mniam. Trochę może źle, że tak tyle zużyłem dziś. Eee, czekaj, czekaj, ja stąd... Nie, stąd chyba. A, tak, tu kutas się rozłożył. Kurwa, gdzie ja mam iść w ogóle? Dobra, za zapachem idziemy.
No chyba teraz dobrze idziemy. Już jakaś blać. To idzie. Dobra, otwieramy. To tutaj? Chyba. Jeszcze tam otwórzmy. O kurwa! Ty bladzio, jak w Gotiku. Robi te... W Gotiku w dwójce robi te, te bloki różne. O, tutaj mamy. Co tu znajdziemy? Aha. O, to tu trzeba iść. Nie podoba mi się to. Ktoś wyjdzie stąd. Tak przypuszczam. Aha. Ach. Szukaj szatni, ciało znajdzie tam się... Gdzieś na tym obszarze.